Usłyszałam ostatnio taką opinię, że to są nieudane praktyki, jak kładę się, żeby odpocząć z nidrą, a moje myśli pędzą dookoła, w ogóle nie dają mi spokoju, ciągle mnie wybijają, ciągle łapię się na tym, że jestem gdzie indziej i muszę wracać do tej nidry. Więc chcę Ci powiedzieć, że kiedy Twoje myśli są rozbiegane, kiedy masz tyle na głowie, że Ci się tam kotłuje, to odpoczynek z nidrą jest absolutnie najlepszą rzeczą, jaką możesz sobie dać. Serio. Za to ocena tego, że to jest nieudane, jest najgorszą rzeczą, jaką możesz sobie zrobić, bo to nie jest prawda. To nie jest prawda, że twój odpoczynek jest nieudany. Twój odpoczynek jest udany na tyle, na ile w tym momencie było to możliwe. I ty jesteś tą osobą, która z miłością dała sobie, choćby to miało być pięć sekund w czasie tej praktyki, kiedy byłaś przy sobie. Choćby to było pięć, dziesięć, piętnaście tych sekund. Było warto, pamiętaj. I ty to robisz dla siebie. I tak nasze myśli czasami pędzą jak szalone. I tak są takie praktyki nidry, że naprawdę trudno zostać przy sobie. I tak jesteśmy ludźmi. To się zdarza. Więc proszę cię, nie myśl o sobie, że robisz coś źle. Robisz super dobrze. Po prostu żyjesz. Więc praktykuj, odpoczywaj i nie myśl o sobie źle. Za każdym razem, kiedy kładziesz się na odpoczynek, zmieniasz ten świat na lepsze. Słowo.